Dobra, więc obiecałem, więc robimy tutorial. Tu celownik sobie wyłączacie. Sekunda. Wchodzicie na Epic Games. Ja nie mogę, bo jestem już w Fortnite. I pobieracie Crosshair V2. Albo po prostu C R O S H A I R Crosshair V2. Wchodzicie. On jest oczywiście za darmo, więc sobie odbieracie. I już wam pokazuję, jak to się robi. Przeteleportowuję was. No, wyłącz. No, kurczaki, poczekajcie. Muszę wyłączyć i od nowa włączamy. Włączamy i to nam się wyświetla. Możemy sobie zrobić, jaki tam chcemy. I tak, pod Z zmieniamy kolor. Ja lubię ten biały. Ale to są różne kolory. Więc pod X sobie zmieniamy celownik. Są taki, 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 taki. Więc ja wolę ten. I tu sobie rozmiar. Ja preferuję ten drugi. Więc jak wam się to uda, to napiszcie w komentarzu legit, czyli taka sigma, że się wam udało. I pozdrawiam.